Polecam flotowanie wszystkim mamom, zwłaszcza takich aktywnych kilkulatków. Super okazja na odpoczynek, relaks, no i pobycie chwilę ze swoimi myślami.
Moja pierwsza wizyta we floatingu była tak naprawdę wielką niewiadomą. Była taką niespodzianką, która jednak przyniosła mi wiele zadowolenia, takiej relaksacji, odpoczynku, ale muszę powiedzieć, że wydawało mi się, iż za długo się relaksuję. Szkoda tyle czasu dla siebie, jak tam w domu czeka coś do zrobienia. Natomiast każda następna, oczekiwana przeze mnie, była coraz bardziej przyjemna i rzeczywiście ten czas trwania no, nie wydłużał się, nie była to już jakby dla mnie godzina, tylko coraz, coraz krócej. Aż powiem, ostatnim razem wręcz byłam oburzona, dlaczego już mi każą wychodzić, a dopiero zaczęłam, prawda, się relaksować. Muszę powiedzieć, że byłam tam co najmniej dziesięć razy. I e, dalej będę chodziła, bo uważam, że jest to coś wspaniałego, bo można naprawdę odciąć się od rzeczywistości, można pomyśleć o sobie, e, można e, odpocząć i fizycznie, i psychicznie i na pewno każdej kobiecie się to spodoba. I będę chciała tam jeszcze niejednokrotnie pójść. Uważam, że wszystkie panie są godne tego, żeby właśnie iść i poflotować. Spróbujcie.